Smart City jest to jedno z największych wyzwań, które dotyczy samorządów. To jest rzecz, z którą spotykamy się na całym świecie i bardzo często Smart City jest kierowane tylko i wyłącznie w kierunku technologii, czyli kolejnych detektorów, kolejnych kamer, a tak naprawdę jest to odpowiednie zbieranie, później analizowanie i wyciąganie wniosków z danych, które właśnie dzięki tym wszystkim narzędziom zdobywamy. Po co jest w ogóle Smart City? Smart City ma zapewnić z jednej strony zrównoważony rozwój wszystkim miastom, tak abyśmy mogli przewidywać różnego rodzaju tendencje, również zagrożenia. Natomiast to przede wszystkim mianownikiem do tego wszystkiego jest odpowiednia jakość życia, tak abyśmy dostosowywali rozwój naszych miast, kwestie inwestycji, kwestie usług społecznych, kwestie transportu drogowego do tego, jak nasze miasta się zmieniają. Wyzwaniem jest odpowiedzieć na pytanie, jak za 5 lat będzie wyglądało nasze miasto, a badając niesamowite ilości danych, które zbieramy, możemy skutecznie przewidywać kierunki, w których musimy dokonywać zmian.